Malowałem coś takiego sobie rok temu. Wiosna niby miała być. Ładne kwiatki. Trochę poodchodziło już od słońca. Tu pyk. Biedronki, nie biedronki, inne takie. Będziemy malować dzisiaj Halloween. Tu mamy pomocnika. Siema pomocnik.
Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Puh, siema. Jestem. Stoję pod słońcem jak zawsze. Elegancko. Zaczęliśmy tam to malować sobie ostatnio. Brudasy, jak zwykle. E, było inaczej, jest tak. Będzie jeszcze inaczej. Albo już inaczej nie będzie, będzie tak. Tylko że lepiej. I, i generalnie był motyw, że miało być Halloween. Więc pewnie wiedzieliście, że było bardzo, bardzo, bardzo mrocznie i, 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 i Halloweenowo, strasznie. Ale doszliśmy do wniosku, że zmienimy trochę koncepcję i zostaną jakieś detale Halloweenu, tak jak tutaj na przykład.
Ale reszta to już będzie ładna i elegancka jesień. I ładne tutaj niebo, pole, kotek. Z drugiej strony zaś będziemy malować tak. I myślę, że wszystko będzie cacy. I to wszystko będzie już cacy za chwilę. Jest już dość ciemno. Skończyliśmy, ale nie wiem, czy z tego nagrania coś zobaczycie. Bo siedzieliśmy do końca dnia. Ale ładny księżyc. Ale spokojnie, bo postaramy się jutro napisać tu do właściciela, żeby nagrał nam jakieś małe wideo. Albo żeby wysłał nam jakieś foteczki. To na pewno będę miał co dodać do wideo, więc gdzieś to z jednej palety na drugą, jak sobie ładnie przeskoczyłem. Nieważne. I no, więc to by było na tyle. Już teraz pokazuję wam efekt końcowy i widzimy się w następnym odcinku. Yo!
Uh. Yeah.
No i dupa, nie ma wideo, ale są zdjęcia, dokładnie screeny z mojego Instagrama, bo te zdjęcia już od dwóch miesięcy ponad wiszą na Instagramie, którego właśnie teraz możecie zauważyć, jak robiłem sobie screenshotki. Wpisujecie buchu buch i tam wszystko możecie znaleźć. Eleganckie prace, jedna po drugiej, bo nie wszystko nagrywam, ale wszystko jest na Instagramie.
Yeah. Uh.